Owadzikowo! Bajki z charakterkiem.
Pszczele tańce. W Owadzikowie, gdzie kwiatów bez liku, mieszkała Ada, pszczółka z talentem. Gdy jej siostrzyczki nektar zbierały, ona piruety kręciła dzień cały. Kochała tańczyć lekko jak piórko, nóżki unosić do chmurek wysoko, z kwiatka na kwiatek, ponad kwiatkami i na mchu miękkim i nad grzybkami.
Ada, znów pląsasz.
Mówili żartem.
Po co te figle? Śmiechu to warte.
Wszyscy kręcili nosami, a ona nigdy nie była tańcem zmęczona. I nadszedł dzień, gdy zawiał wiatr srogi. Pyłek uleciał, nektaru brak, pszczółki do kwiatków gubiły drogi. Jak teraz zrobią miodek? No jak? Gdy inne pszczoły wciąż narzekały, Ada w swe miejsce piękne leciała. Gdzie cudne fiołki i maczki małe, i tylko ona to miejsce znała. Koniec biadolenia, siostrzyczki moje. Przecież na miodek wszyscy czekają. Nektaru trzeba i pyłku do niego. Wiem, gdzie są kwiatki, które je mają. Najpierw patrzyły na nią bez wiary, lecz Ada wciąż wirowała z zapałem. Jedna nieśmiało ruszyła za nią i dołączyły wnet pozostałe. Aż nagle rój cały zatańczył razem. Pszczółka za pszczółką z gracją leciały, wszystkie za Adą kółka kręciły i wszystkie bardzo szczęśliwe były. I na polankę wszystkie wleciały, z każdego kwiatka pyłek zabrały. Potem za Adą razem ruszyły i znowu pięknie razem tańczyły.
I od tej pory każda pszczółeczka nie krzyczy głośno, nie panikuje, lecz pięknie tańcząc jedna za drugą, drogę do kwiatków zawsze znajduje. Gdy pszczółki tańczą, słonko się śmieje, bo wie, że dokoła dobrze się dzieje. Razem jest lepiej, każdy to wie, bo w grupie zawsze weselej jest.